Tworzymy materiał szorowanego metalu, a ja wyjaśniam Ci, co i dlaczego. Na początek wejdź w zakładkę Edit, Preferences, Add-ons i sprawdź, czy masz włączoną wtyczkę Node Wrangler. Jeśli tak, to idziemy dalej. Chcesz tutaj po prawej wejść w okienko z aparatem i upewnić się, że masz włączony silnik eevee. Dodajemy sobie plane'a. Klikam Shift A, dodaję plane'a i wejdę w tryb edycji, bo chciałem Ci coś jeszcze w nim zaraz pokazać. Póki co zaznaczam jednego edge'a i go sobie wyekstruduję w dół. Posłuży nam niedługo jako przykład. Wejdźmy teraz tutaj u góry w zakładkę Shading. To nam automatycznie utworzy taką przestrzeń roboczą, gdzie nasz podgląd jest w tak zwanym workbenchu. To bardzo fajny podglądowy, prototypowy silnik renderowania, jednak nieraz będziesz chciał korzystać z tego, w którym finalnie renderujesz, więc klikamy na klawiaturze Z, wybieramy Render. Okazuje się, że na naszym tle nie ma żadnego fajnego oświetlenia. Tutaj w zakładce World możemy sobie zmienić kolor, ale tym razem chcemy jednak mieć jakąś ładną teksturę, więc klikam tutaj na kółko i wybieram Environment Texture. Klikam Open i znajdę sobie zaraz jakąś teksturę. I ta tekstura jest darmowa, ona jest na stronie H D R i Heaven. Możesz sobie znaleźć, nawet zerknąć w link w opisie, jeśli nie zapomniałem tego podlinkować. I mamy już oświetlenie globalne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, jak takie światła ustawiać, to jest film na moim kanale o tym. Dodajmy sobie materiał. Zmieńmy kolor. OK, widać, że podpiął się prawidłowo. Więc kliknę Shift A i dodam Noise Texture. Wykorzystamy to po to, aby ładną fakturę metalu zrobić, ponieważ w Blenderze parametr anisotropic niczego nie zmienia w eevee. Normalnie byśmy to w Cycles wykorzystali i nie musieli się babrać. Zobacz, kiedy kliknę Control Shift na mojego noda z Noise Texture, to mam podgląd. Kliknę drugi raz, mam podgląd z drugiego node, z drugiego wyjścia. Interesuje mnie to czarno-białe, więc będę korzystał cały czas z faktora. Po przesunięciu Scale mogę zmienić skalę, ale we wszystkich osiach naraz. Dlatego kliknę Control T, mijając ten node zaznaczony, i stworzą mi się dodatkowe nody. Interesuje mnie ten mapping, ponieważ on tu posiada scale, który działa dla każdej osi osobno. I mogę sobie jedną z osiek przeskalować tak, aż powstaną mi ładne pasy i już wiesz, czemu dodałem pionową ściankę. Po to, by Ci pokazać, że czasami trzeba tak zrobić także z większą ilością osi, na przykład tutaj z Z-ką. dziewiętnaście przecinek cztery sobie wpiszę tak jak tu i jest ładnie. Natomiast Czasami działanie w trzech osiach potrafi wszystko zepsuć, więc trzymamy się dwóch. Przesunę sobie to na lewo i zacznę próbować jakąś wariację dodać do mojej tekstury. Zobaczmy, jakie ma parametry. Scale już wiemy, jak działa. Jest tutaj detail. Detail na pierwszy rzut oka czasem wydaje się komuś, że nic nie robi, ale jednocześnie zmniejsza kontrast tekstury i w miejscach, gdzie ten kontrast był duży, pojawia się detal. Super. Roughness z kolei mm, zakres kolorystyczny zmienia, tak jakby spłaszcza tę teksturę i mi się to nie podoba. Będziemy to mogli osobno kontrolować w innym nodzie, więc zostawmy zero przecinek pięć. I co robi Distortion? Distortion wprowadza takie zawirowania, które po jakimś czasie sprawiają, że nasza tekstura już nie jest w ogóle niczym podobnym do tego, co chcieliśmy uzyskać, czyli tymi rozciągniętymi pasami. Ale jeśli ładnie to ustawimy, to dodamy, dodamy to, co chcieliśmy, jakąś losowość. Ok. Podepnijmy to sobie jako kolor bazowy i Control Shift i klikamy na node z materiałem. Zobaczmy, jak on wygląda. Ok. Mamy już kolor, więc teraz dodajmy metaliczność. Metalik, jedziemy na samą górę. Później może się okazać, że przesadziliśmy z tym metalikiem. Wróćmy na przykład klikając Z i wybierając Material Preview. I tutaj nasze oświetlenie nie jest zbyt agresywne, więc ten metalik dobrze wygląda, ale kiedy go niedługo połączę z modyfikacją roughnessa, to może się okazać, że będzie nieciekawiej. Trzeba będzie to troszkę zmienić. Zresztą kliknę Shift A i dodam sobie światło. Takie, żeby zobaczyć, jak to jest, kiedy się odbija mocno jakaś lampka. Dodam jej kolor niebieski i zwiększę power. Teraz po prostu ją sobie odsunę i wystarczy mi, że troszkę się odbija i nic poza tym. Ok, wracamy do materiału. Mamy metalik, chciałbym dodać tu także roughness. Mogę sobie bezpośrednio połączyć ten mój node do roughnessa, ale on nie do końca zachowuje się tak, jak powinien, jest trochę za mocno, za mocno kontrastowy. Żeby go kontrolować, mogę dodać color ramp. Wchodzi on w to miejsce i chcę wiedzieć, jak on działa, więc klikam Control Shift i myszką na ten node. Zobacz. On tak jakby mapuje nam tę skalę szarości, no bo tutaj w końcu jest tekstura przejściem od bieli do czerni, czyli skalą szarości. Mapuje nam na taki pasek, który mogę kontrolować. Przejeżdżając czarnym, zwiększam jakby udział czarnego w tych yy, najciemniejszych poziomach I tutaj białym działam tak samo. Do tego jeśli na przykład czarnym przejadę i zmienię jego wartość, to mogę podnieść jasność najciemniejszego koloru, który wystąpi. Czyli zamiast czerni będzie taka szarość. Mając to na uwadze, będziemy dostosowywali roughness, mając jako node podglądowy ten shader. Czyli control shift, klikam na shader i zobaczmy, jeśli zwiększę czarny, to zwiększy się e, połysk, a to jest działanie, które mnie teraz nie interesuje. Ja bym chciał trochę go zmniejszyć, żeby to było mniej połyskliwe, bo jest aż nierealistyczne, więc podciągam po prostu ten biały node. Taka wartość, załóżmy, że jest ok, po prostu te skrajnie, skrajnie połyskliwe kawałki chciałbym, żeby nie błyszczały aż tak bardzo, więc ten czarny zamienię na jakiś ciemny szary. Super. Poza tym mamy tutaj dość monotonne ustawienia roughnessa i takie rzeczy nie występują w rzeczywistości, więc chciałbym to jakoś zachwiać. Jeszcze raz wprowadzam pewną losowość. Dodam sobie node z Noise Texture ponownie i znowu kliknę control T. Zobaczmy, jak to wygląda teraz. Ok, te łatki ciemne i białe mógłbym wykorzystać do nałożenia na już chwilę temu zrobioną teksturę. Kliknę na tym Noise Texture i jeszcze sobie tylko skalę może zmienię, by te łaty były większe, więc scale musi być trochę bliższy zera niż było. I jakby tu połączyć te rzeczy, a w ogóle czy mogę kontrolować kontrast tej tekstury? Oczywiście, że mogę, po prostu dodaję kolejny color ramp i patrzę, jak to wygląda, jak podciągnę na przykład czarny w górę odrobinę. Albo biały, choć ja tego teraz nie będę robił. Zostanę przy czarnym. Potrzebny mi jakiś node, który zmiksuje to z tym. No to dodaję Shift A i to będzie Mix R G B. Fajnie. Podepnę tutaj oba kolory. Mój podgląd ustawię na Mix R G B i zacznę się zastanawiać, jak on działa. Tutaj jest mix, czyli przejście pomiędzy jednym a drugim, czyli tym a tym, a faktor mówi, którego z nich jest więcej. Czyli jeśli ustawię skrajnie na lewo, to jest ten z góry, skrajnie na prawo, to jest ten z dołu. A ja chciałem przecież jeden dodać do drugiego, albo pomnożyć. Więc klikam tutaj na mix i okazuje się, że są tryby bardzo podobne do tych na przykład z Gimpa albo z Photoshopa. Jest jakiś value, jest saturation. I jeśli wiesz, co robią, może ci to pomóc. Ja teraz skorzystam z multiply I zobacz, nasze efekty się nałożyły. Jeśli uważam, że nałożyły się za mocno, mogę albo próbować stonować to na color rampie, albo dodać w mniejszym stopniu, czyli po prostu tego faktora zbliżam bardziej w stronę zera. Ale zobaczmy, jak to wygląda, kiedy podejrzę shader. Wygląda całkiem fajnie, choć już widzisz, według mnie jest to bardzo, bardzo, bardzo połyskliwe i mógłbym to w razie czego zmniejszyć, zmieniając poziom metallic, tak jak widzisz teraz. Ale to powinno oczywiście pasować do twojego modelu, tego, co chcesz w nim osiągnąć oraz twojego oświetlenia. Na przykład wejdźmy teraz z powrotem w Material Preview i tu wygląda już bardzo fajnie. Ok, wróćmy do naszego widoku z renderu, ponieważ jest to coś, czego mi brakuje. Czy tobie nie brakuje tutaj wypukłości? Bo mi tak. A możemy do tego wykorzystać między innymi to wejście normal, ponieważ jest jeszcze displacement, ale to jest temat na jakiś inny film. Żeby do normala podpiąć normal, potrzebne mi jakieś wejście o takie właśnie w tym kolorze jak tu jest, takim fioletowym, takim, które ma dane na temat tak zwanych wektorów albo normalnych, albo dla niektórych po prostu wysokości. Więc dodam Shift A, Normal Map. To jest node, do którego normalnie się wpina teksturę, a że nasz noise texture jest czarno-biały, to w zasadzie zawiera dobre dane, żeby go wykorzystać w ten sposób, mimo że normal mapy tak naprawdę posiadają dwa różne kanały kolorystyczne. Ok. Podepnę sobie ten noise texture poprzez faktor do parametru kolor. Jeśli chcę go kontrolować, to mogę nawet dodać ponownie jakiegoś kolor rampa w tym miejscu. I teraz normal podpinam do normal i podgląd będę trzymał na shaderze. Spodziewam się zbyt mocnego efektu. Oho. To dlatego, że tutaj strength ustala siłę mojej, mojej normalki. Jeśli ustawię to na zero, to będzie całkowicie wyłączona. I po prostu muszę sobie poklikać strzałką w lewo i w prawo i ustawić najbliższy parametr do oczekiwanego. Jeśli takie zero przecinek jeden jest dla mnie za mocne, to mogę z palca z klawiatury wpisać zero przecinek zero pięć. Jeśli dalej za mocno, to na przykład Piątkę zamienię na trójkę. I takie coś jest już całkiem znośne, wygląda fajnie dość. Jeśli z kolei e, to jest dla Ciebie za mało i chciałbyś zobaczyć, jak taką e, teksturę, jak taki materiał nakładam na e, trochę większy obiekt, to powinieneś na kanale znaleźć serię, w której modeluję interfejs audio i tam jest odcinek dotyczący materiałów. A tymczasem do zobaczenia, słyszymy się w kolejnym odcinku i aby tego odcinka nie przegapić, pamiętaj, żeby kliknąć dzwoneczek tam koło swojej subskrypcji. Do usłyszenia.